Siemano widzowie, z tej strony SzumbikX, a w dzisiejszym odcinku gramy w Fortnite'a. Nowy... O Boże, o nie, co ja zrobię? Nowy sezon jest. Ym... Wiem, planowałem daily, planowałem odcinki, ale no sorry, ale czas, nauka, no trening, no, no, życie prywatne. Dlatego wam teraz nie obiecuję, że będą odcinki na- codziennie, co dwa, co dwa dni, co trzy tygodnie, co cztery tygodnie. Jestem po- teraz po nagrywaniu odcinka na Szumbiczka, zap- zapraszam, wbijam sto subskrypcji. W piątek będzie o dziewiętnastej trzydzieści streamek z Fortnite'a. Na razie nic innego nie planuję. Dzisiaj gramy se Royale. Dobra. No, jest. Yy, za, w, tym, w ten weekend przyjeżdża do mnie Sigma Gładki, to może będziemy robić streamy. No, live'y. No i może jakiś odcinek wleci, ale mm, teraz mówię, rzadko nagrywam. A kurde, miałem nie pokazywać tego, jestem głupi. Eee, no i tak. Y, będzie odcinek z kupowania karnetu. Nie, no może nie wiem, bo w tym sezonie kupuję karnet, albo w przyszłym. Eee, jak mówiłem na wiosnę, na, i to na bank, jak złamię tą obietnicę albo nie będzie tego, to po prostu e, odetnę sobie rękę. W, w wiosnę będą fajne z ekipą e, moją, fajne będą odcinki, że przeszedłem moje miasto e, na pieszo i rowerem. Albo godzina, godzinę spędziłem na e, drzewie, to będą e, właśnie vlogi. E, na razie to będą tyle. No i e, z gier, no to nie wiem, jeszcze nie mam planu. Bo dawno nie widzieliście mojej twarzy, a teraz się zmieniłem. Muszę być pierwszy, podziękować, podziękować pierwszy i nie, drugi. No super. Oczywiście na rezydencję. Moja ulubiona miejscówka. Kurde. Jest jakaś inna najlepsza miejscówka a, a, oprócz rezydencji? No chyba raczej nie. No dobra. Tu polecimy, bo tu skrzyneczka. Zaraz jestem pierwszy. Wstał. Jaki jestem głupi. Dead? Chodź. Przeładuj, przeładuj, przeładuj. Osiem dostał. Mam dziesięć amunicji, ja muszę go zabić teraz albo po prostu. Pierdziel.
No jaki... O, dead. O, cholercia. Uhu. No nie, przesunąłem jeszcze kamerę, bo tak mam mało miejsca. Halo? Pyk. Pompule nie mam. Dobra, ciul. Najwyżej skinę. Nie gramy tylko jednej rundy, pamiętajmy, nie? Dobra, wezmę sobie wiertarkę, tak na to mówię, bo to jest tak spami. Jest pompa. I to jest jeszcze ta najlepsza. E, tu jest trzech typa. Czekajcie, widzowie. No, sorry widzowie. Musiałem na chwilę wyjść. Dobra, żyjemy na szczęście. Nie było mnie z jakąś minuta. Minutę nie było, no niecałą. Kupi, kupi, kupi. A to jest najlepsze, że tu się szyby rozbijają, nie? O, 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 giń. Giń. Uuu. No co ja zrobiłem? Raz. No kurde. Zabij się. Dzięki. O, plecy, plecy. Nie, co jest? Kurde. Dobra, jeszcze jedna runda. Eee, mama po, po prostu weszła mnie na ten, do pokoju, dała mi mandarynki, nawet mam, patrzcie. Mandarynki mi dała. I szturchnąłem ręką. Mam tu tak mało miejsca na tym stanowisku. No, z Sigmą Gładkim to będziemy grać normalnie. Live będzie trwał od dziewiętnastej, może do dwudziestej, do dwudziestej może się trochę spóźnić, maksymalnie do dwudziestej. I będziemy grać tak do jakiejś może drugiej, pierwszej. Także streaming będzie dłuższy. Sybał sąsiad mnie zabije. Uhu. E, jeszcze mam nieodkryte dwie miejscówki, nie?
G, tu, tu możemy pojechać na tą nieodkrytą. No, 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 no. E, raczej w tym, w przyszłym sezonie już będzie wbijanie platyny. Po, legendarna, prawdopodobnie, bo nie wiem, czy jeszcze się wyrobię. No ale może być. No, dużo tu skrzynek jest. A? Strzał. Mi się wydało, czy ktoś strzał, czy tak, że prawie mnie celowało w tyłek, czy co? Ty, koronka, koronka tam jest, ale raczej nie zdążę. Kurde, no. Ej, no. Czy to działa tak samo? Jest, działa tak samo. O kurde. Jaki ja. Łobo. Ło! Ej. Co ja żem zrobił? Co ja żem zrobił? Co ja żem zrobił? No i takim akcentem zakończymy dzisiejszy, dzisiejszy odcinek. To subskrybujcie, lajkujcie, nara!